Jezus powiedział do Nikodema: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ukradkiem, po cichutku, na palcach idzie dzisiaj Nikodem do Pana Jezusa. Idzie w nocy i pod osłoną ciemności chyba chce zostać niezauważony. Dlaczego? Czemu Nikodem nie idzie do Jezusa w biały dzień, publicznie? Pamiętajmy, że przed tym spotkaniem, to jest Ewangelia z zeszłej niedzieli, Jezus wyrzuca przekupniów ze świątyni. Wywraca stoły, fruwają monety, wypędza zwierzęta. I to się Żydom specjalnie nie spodobało. Więc gdyby zobaczyli, że jeden z nich, bo Nikodem był człowiekiem poważanym, był prawdopodobnie członkiem Sanhedrynu, więc gdyby zobaczono, że idzie rozmawiać z Jezusem, to by wyglądało na jakąś zdradę. Więc Nikodem, krótko mówiąc, troszkę się chowa, ale ma też wielką odwagę, bo ma pewne pytania, ma wątpliwości i idzie z tym do Jezusa. Nie zostaje sam na sam z tą swoją ciemnością, ale chce zapytać Jezusa, szuka u źródła, wierzy, że u Niego odnajdzie odpowiedź. I mówi, kiedy przychodzi do Pana: Rabbi, wiemy, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel, bo żaden człowiek nie mógłby czynić znaków, jakie ty czynisz, gdyby nie miał mocy Boga.
Zobaczmy to, ten początek tego, co mówi Nikodem. Rabbi, wiemy, że jesteś nauczycielem, który przyszedł od Boga. Czy to, co mówi Nikodem, jest prawdą? No tak, oczywiście, Jezus przyszedł od Boga, jest nauczycielem. Ale jest to tylko część prawdy. To jest pewna informacja, którą na razie zdołał Nikodem zdobyć, ale to jest jeszcze za mało. To, to nie jest wszystko, co powinien wiedzieć o Jezusie. To jest troszkę tak, jakby mieć jakieś informacje, które nie są przydatne dla nas. No dobrze, są ważne, ale niczego w nas nie zmieniają. Dlatego Jezus mu tłumaczy, że jest synem Ojca posłanym po to, by świat zbawić. I to jest coś o wiele mocniejszego niż to, co wie Nikodem. Bo Nikodem mówi, jesteś nauczycielem. Jezus mówi, jestem kimś więcej. Nauczyciel podaje wiedzę, podaje pewne wiadomości, a Jezus przyszedł, żeby nas zbawić. On daje słowo, które nas może ożywić, to znaczy ożywić naszą nadzieję. Kiedy mamy wszystkiego dosyć, to Słowo Boże ma moc, żeby odnowić w nas nadzieję, żeby, tak mówiąc potocznie, żeby znowu nam się chciało, żebyśmy mieli siłę. I taką moc ma Słowo, które daje Jezus. I to zawsze jest początek zbawienia. Ożywienie nas, przywrócenie nam życia, uzdrowienie naszego serca. I potem Nikodem mówi, ty przyszedłeś od Boga, ale Jezus mówi, nie, ja jestem posłany przez Ojca. Bo to, że przyszedłem, jest prawdą, ale zanim tu przyszedłem, zanim spotkaliśmy się, zanim przyszedłem na świat, Ojciec mnie posłał, czyli wcześniej jest jakaś decyzja, jakieś działanie Ojca. Zanim zobaczyłeś, co się dzieje, Ojciec już działał. Ty widzisz zwykle jakiś fakt, jakieś wydarzenie, koniec czegoś, a zawsze na początku jest działanie Ojca. Więc jeśli coś cię niepokoi, może coś cię przestraszyło albo cię denerwuje niesamowicie, pamiętaj, że wcześniej jest działanie Ojca. I bez pamiętania o Nim trudno będzie nam zrozumieć to, co widzimy. Jezus mówi, jestem posłany przez Ojca, czyli przypomina nam, tłumaczy, Bóg jest Ojcem. Jeśli Ojcem, to znaczy, że ma dzieci. Więc ty, Nikodemie, jesteś dzieckiem. Ty masz Ojca. I to słowo jest też dla nas. My nie przychodzimy do Jezusa tylko po informację albo tylko po łaskę, żeby móc wypełnić własną wolę. O Panie Jezu, Ty jesteś taki dobry. Proszę Cię, pobłogosław mi w tym, co chcę zrobić. Daj mi siłę, daj mi łaskę, żebym mógł robić to, co chcę. I Pan Jezus mówi, nie, to drobna pomyłka nastąpiła, ponieważ ja nie jestem dystrybutorem łaski.
Owszem, mam łaskę i miłosierdzie, ale nie rozdaję ich tak, jakbym rzucał tłumowi. Proszę bardzo, kto złapie, to jego. Ja daję na zasadzie relacji. Daję temu, kto do mnie przychodzi i zostaje. Temu daję najwięcej. I tego na razie Nikodem jeszcze nie wie. Ale Chrystus mu to tłumaczy, więc mamy to piękne słowo. Ojciec posłał swojego Syna na świat po to, aby świat został przez Niego zbawiony, nie po to, aby potępić. Więc miłość Ojca sprawia, że mamy Jezusa, że mamy zbawienie. Tyle, że Pan Jezus idzie dalej i w rozmowie z Nikodemem mówi rzeczy mniej przyjemne, bo to zdanie to jest chyba jedno z najpopularniejszych zdań w Piśmie Świętym. Tak, Bóg umiłował świat, że posłał swojego Syna. To zdanie ma niestety ciąg dalszy, który brzmi: kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, ale kto nie wierzy, już został potępiony. To już nie brzmi tak fajnie, prawda? Kto nie wierzy, został potępiony. Nawet nie, że będzie potępiony, ale już został potępiony. No jak? Panie Jezu, to mówisz takie piękne rzeczy. Tu miłosierdzie, zbawienie, Ojciec posłał Syna, a za chwilę bęc i kara piekła ognistego. No tak się nie mówi. To jest... Pan Jezus nie skończył kursów takiego porządnego przemawiania. W ten sposób nie można do ludzi mówić, bo się ich przestraszy. Bo uciekną, nie będą chcieli cię słuchać. A jednak Jezus to mówi. Dlaczego? No bo wyobraźcie sobie lekarza, który mówi: a niech pan je co chce, te tabletki do kosza. Proszę pana, nie ma żadnej choroby, w ogóle choroby to jest jakiś wymysł, nie ma starzenia się, nikt z nas się wcale nie starzeje, nie czuje się słabiej, to można robić co się chce. No, ja bym do takiego lekarza pewnie chodził chętnie, prawda? Ale dopóty, dopóki nie byłoby kiepsko, dopóki miałbym siłę. Kiedy wszystko by mi zaczęło wysiadać, jednak bym pomyślał, nie, no, choroby jednak istnieją. Więc kiedy Jezus mówi o potępieniu, to nie po to, żeby nas straszyć, ale po, ty, po to, żeby powiedzieć nam, że istnieje śmierć. Jakby mówił, istnieją choroby. Ale, zwróćcie uwagę, wyraźnie mówi, Ojciec posłał Syna nie po to, żeby świat potępił. Tyle tylko, że mimo że wolą Ojca nie jest potępienie nas, to nie znaczy, że potępienie nie istnieje. To znaczy, że potępienie tak istnieje, ale istnieje dla nas ratunek, droga wyjścia. Gdyby nie przyjście Jezusa, nikt z nas nie zdołałby się uratować. To jest tak, jakby w jednej sekundzie na świecie zabrakło wszystkich lekarstw. Jakby nie było żadnych środków przeciwbólowych i już nigdy do końca świata by nie było ani jednej tabletki. A pap, do widzenia. Byłoby licho, prawda? Więc Chrystus przychodzi po to, żeby nas zbawić od naszej śmierci.
I to jest ta dobra nowina, to jest dla nas ratunek. Istnieje piekło, ale miłość Ojca jest mocniejsza. Tyle, że Jezus mówi jasno, kto wierzy, nie podlega potępieniu, więc drogą ratunku dla nas jest wiara, jest przyjęcie Jezusa, tego, co On mówi. I to zdanie, jeśli znowu do niego wrócimy, albowiem Bóg tak umiłował świat, że posłał swojego Syna, mówi nam ważną rzecz, że podstawą naszego zbawienia nie jest to, co my robimy, twoje dobre czyny, może jeszcze lepsze intencje, wspaniałe plany. One są ważne, ale nie są najważniejsze. Najważniejsze nie jest to, co ty robisz. Najważniejsze jest to, co zrobił Bóg. Tak, Bóg umiłował świat. To jest początek. Miłość Pana Boga do ciebie. Możemy to słowo świat skreślić. Nie to, że Pan Bóg nie kocha świata, tylko zamiast słowa świat możesz wstawić siebie, swoje imię. Tak Bóg umiłował ciebie, że zesłał swojego Syna. I miłość Ojca nie jest tylko jakimś romantycznym wyznaniem. To nie jest deklaracja, to nie jest tylko teoria. Bo tak umiłował świat, że coś zrobił. Jego miłość, jakby po ludzku mówiąc, pcha go do działania, że zesłał Syna, że zareagował, że uratował nas. I to jest miłość Ojca. Ona zawsze jest w działaniu, zawsze jest faktem, jest wydarzeniem. Nigdy nie jest teorią. Miłość Pana Boga nigdy nie stoi, nigdy nie drzemie. Zawsze jest w działaniu, zawsze jest czymś praktycznym. Można powiedzieć tak troszkę z fizyki, że zawsze jest ruchem. Zatem jeśli przychodzi nam pokusa, że nie jesteśmy kochani, że do niczego się nie nada- nie nadaje, że nie wiem, ja to jestem taki, wiecie co, do niczego. Tym bardziej, kiedy widzę innych dookoła siebie, lepszych niż ja, którzy mają sukcesy, ludzie ich chwalą, to im wyszło, tam to jeszcze lepiej, a ja tak próbuję, próbuję i kicha. I nic. Ciągle beznadziejnie. No to łatwo pomyśleć sobie, że no, innych to Pan Bóg kocha, wiem, bo to tak się, prawda, w Kościele zawsze mówi, Bóg cię kocha. Wszystkich, tylko że nie mnie. Jeśli taka myśl mogłaby mi przyjść, to muszę być jak Nikodem, iść do Jezusa i przyjąć to, co mówi. Tak Bóg umiłował ciebie, że posłał mnie. Ja, Jezus mówi, jestem znakiem tego, że Bóg ciebie kocha. Miłość Boża jest do odkrycia, nie do odczucia. My chcielibyśmy odczuwać ją w takim znaczeniu, jak odczuwamy przyjemności. Piękne zapachy, smaki, coś miłego w dotyku. Super, ale miłość Boża jest czymś głębszym, ponieważ te doświadczenia zmysłowe czy emocjonalne, one są miłe, ale bardzo krótkotrwałe. Natomiast miłość Pana Boga jest jak, jak ziarenko. Jeśli spojrzysz na nie, Możesz stwierdzić, co to jest w ogóle? Co, ja nie chcę tego, wywal to. Ale jeśli zachowasz i będziesz się troszczyć, będziesz rozważać, będziesz pamiętać, ono wykiełkuje i da ci owoce. Więcej niż potrzebujesz. Będziesz mógł dawać nawet innym, ale potrzeba czasu, cierpliwości, wytrwałości. I to jest właśnie nasza wiara. Kto uwierzy, ten jest zbawiony. Wielu z was, z naszej parafii, w czasie misji, które zakończyliśmy tydzień temu, oddało się Matce Bożej w tym oddaniu trzydzieści trzy. To była wielka rzecz. Ponad osiemset osób w ten w Maryi się oddało i oczywiście także w, możemy w inny sposób Matce Bożej się powierzyć. Ale pamiętamy, że takim mocnym hasłem naszego oddania się i pójścia drogą Maryi jest jej wezwanie: zróbcie wszystko, cokolwiek powie mój syn. To jest ta scena z Kany Galilejskiej, kiedy zabrakło wina i Maryja to zauważyła, mówi Jezusowi i potem mówi do służących: proszę robić to wszystko, co Jezus powie. I jak mamy rozumieć to wezwanie Maryi? Co, czego Maryja oczekuje? Co te słowa mają sprawić w sługach? No, że mają zrobić to, co mówi Jezus, czyli to jest wezwanie do działania. Praktycznie nalać wody, wziąć stągwie i zanieść na stół. Nie, powoli. Oczywiście Maryja wzywa ich do działania, ale to jest drugi krok. Pierwszym, zróbcie wszystko, co Jezus wam powie, pierwszym będzie słuchanie. Bez słuchania robienie czegoś może być działaniem w ciemno, robieniem rzeczy niepotrzebnych. Więc pierwszym krokiem będzie słuchanie i kiedy Maryja nakazuje nam robić to, co mówi Jezus, to ona sama pierwsza słuchała i była posłuszna. Ona tłumaczy to, co sama robi, co wierze przynosi owoce, błogosławieństwo. Więc wezwaniem do sług i wezwaniem do nas jest to polecenie słuchania, czyli bycia gotowym wtedy, kiedy Jezus zacznie mówić, nie wtedy, kiedy nam się chce usłyszeć. Panie, teraz chcę Cię słuchać, bo jestem w potrzebie. Nie, nie, to bardziej polega na tym, że to ja jestem sługą i oddaję Ci moje uszy na własność. Chcę słuchać wtedy, kiedy Ty mówisz, Panie. Jeśli by dzisiaj Maryja powiedziała do Ciebie, zrób to, co Jezus Ci mówi, to możesz zapytać, no dobrze, a co mi mówi? No właśnie to, co usłyszał Nikodem w Ewangelii. Tak Bóg umiłował świat, tak umiłował Ciebie, że posłał mnie, swojego Syna. I to jest słowo, do którego musisz wracać. Po to otrzymujemy wiarę i po to za chwilę w czasie chrztu, który my już przyjęliśmy jakiś czas temu, dzieci otrzymują łaskę wiary, zaczątek wiary, po to, żeby nie wątpić, że jesteśmy kochani. Żeby nosić w sercu wiarę, że jesteśmy kochani przez Boga, wiarę, która jest tak mocna, jeśli ją mamy, żeby przeprowadzić nas przez ciemności, przez doświadczenia do Jezusa, tak jak dociera do Niego dzisiaj Nikodem. Musisz wracać do tych słów, szczególnie jeśli czujesz się osobą niedocenioną, może zranioną. Ktoś coś ci powiedział, zrobił, nie zrobił. Wracaj do tych słów. To jest nasz obowiązek, obowiązek wiary. Nosić słowo w sercu. I ono będzie nas ratowało, będzie sprawiało, że trochę inaczej będziemy widzieli to wszystko, co nas otacza. Niech Pan obdarzy was pokojem.